Już tylko jeden mecz dzieli przyszłych mistrzów od podniesienia pucharu. Czas na wielki finał Ultraligi i walkę najlepszych zespołów rozgrywek przed gdańską publicznością. Przekonajmy się, kto tym razem rozkocha w sobie trybuny. Back to the Game i Zero Tenacity. Oto nasi finaliści, którzy ostatecznie zagrają o ultraligowe trofeum. Co ciekawe, to nie liderzy regulara i obrońcy mistrzowskiego tytułu zgarnęli miejsce w finale jako pierwsi. Na otwarcie playoffów kibice doczekali się niespodzianki dużego kalibru.
Kto weźmie starszego smoka? Co wzięło finalnie Back to the Game?
Rozbroili husarię i udowodnili, że siła przyjaźni to nie przelewki. Po pięciu emocjonujących mapach Back to the Game zrewanżowało się więc za dreszczowiec z poprzedniego sezonu. Wiosną również widzieliśmy przecież ich walkę o awans właśnie z Z jeden. W meczu drabinki przegranych mocno poturbowali wtedy faworytów, ale ostatecznie ugięli się pod ich naporem. Jak się okazało, nie musieliśmy długo czekać, by wyciągnęli wnioski. Dwa sezony. Tyle potrzebowali podopieczni WoWa, by dostać się do najważniejszego meczu Ultraligi. Chcę tylko przypomnieć, że jeszcze w zeszłym roku widzieliśmy tych chłopaków w drugiej dywizji. Niesamowite. Zero Tenacity awans musiało przypłacić więc potem i e-sportową krwią. W meczu o być albo nie być czekali na nich gracze Forsaken, którzy bez problemu rozprawili się wcześniej z G R P Esports. W wywiadach i socjalowych przepychankach oba zespoły były pewne zwycięstwa. Jasnym było, że czeka nas walka nieoczywista i zażarta. Na początku sezonu wielu w ciemno postawiłoby zresztą na to, że to właśnie Z jeden i Zakapturzeni zagrają ostatecznie o mistrzostwo. Koniec końców, piąta mapa szalonej i zmieniającej się regularnie serii zakończyła marzenia Forsaken o awansie. Zero Tenacity nie tylko dostanie więc szansę na wyrównanie rachunków z Back to the Game, ale przede wszystkim na zdobycie czwartego mistrzostwa w Ultralidze. A to zrówna ich z Akademią Rogue i przybliży do zgarnięcia miana najbardziej utytułowanej organizacji w historii rozgrywek. Back to the Game i Zero Tenacity oprócz awansu do finału zgarnęły również miejsca w głównej fazie E M E A Masters. Z Forsaken i G R P Esports również jeszcze się nie żegnamy. Obu zespołom życzymy powodzenia w wymagającej fazie L C Q. Miejmy nadzieję, że czterodrużynowa reprezentacja przypomni ultraligowym kibicom smak międzynarodowych sukcesów.
Musiało minąć trzynaście map w trzech seriach, by wyłonić obu finalistów. To w meczach o bilety do Gdańska zobaczyliśmy zresztą pełne best of piątki. I miejmy nadzieję, że pojedynek o złoto będzie równie zacięty. Na lanie widzimy się już trzeciego sierpnia w gdańskim Kinguin eSports Lounge. Odliczanie do pierwszej mapy finału czas zacząć. Niech cały Gdańsk usłyszy krzyki e-sportowych zapaleńców. A jeśli kibicować będziecie przed monitorami, do zobaczenia na kanałach Polsat Games i u naszych co-streamerów.